Siema, witajcie na nowym wędkarskim kanale, który właśnie wędkarstwo rozłoży na czynniki pierwsze.
Witajcie, cześć!
Znajdziecie na nim porady ekspertów, konkursy, porównania sprzętu. Nie zabraknie też znanych twarzy i utytułowanych wędkarzy.
Kanał będzie tworzony dla grupy początkujących wędkarzy, jak również dla ludzi, którzy już długo siedzą w tym temacie, są profesjonalistami. Znajdziecie tam na pewno niezbędne tipy, porady, wszystko z szerokiej branży wędkarskiej, różnych dziedzin, od muchy poprzez spinning, grunt.
Spławik i wiele innych gatunków, które łowicie różnymi metodami. Zadawajcie pytania, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Chłopaki z całą pewnością zrobią z tego doskonały użytek i odpowiedzą na każde z Waszych pytań. Do zobaczenia, dzięki, hej!
Cześć!